Poseł Matecki immunitet może stracić błyskawicznie. Za co? Między innymi za ustawianie konkursów z Funduszu Sprawiedliwości, tego samego, który nadzorował zastępca Zbigniewa Ziobry. Jak ustalili dziennikarze OKO press, pracownicy fundacji, którzy otrzymywali milionowe dotacje, mieli w zamian dzielić się pieniędzmi z Dariuszem Mateckim. I miało się to nazywać podatkiem darkowym. O szczegółach Michał Tracz.
Cofka tak zwana.
Zadrży pani ręka.
Nigdy na pewno nie zadrży. Przy panu Mateckim to już szczególnie.
Najpierw sejmowa komisja, później głosowanie na sali plenarnej. Poseł Matecki immunitet może stracić ekspresowo.
Nie wiem, czy w przyszłym tygodniu się to uda zrobić, czy w następnym jeszcze, ale myślę, że jak najszybciej.
Poseł Dariusz Matecki.
Poseł PiSu może oczywiście sam zrzec się ochrony, ale na razie nic na to nie wskazuje. Chce się bronić w Sejmie i do tego namawiają go koledzy.
Mamy do czynienia z kolejnym atakiem na opozycję.
Ja pierdolę.
Jak najszybciej e, powinno się rozstrzygać te sprawy w sądach.
Dariuszowi Mateckiemu zarzuty chce postawić prokuratura, stąd wniosek do Sejmu o uchylenie immunitetu i zgodę na areszt. Mowa jest o bardzo poważnych zarzutach, to tylko część z nich.
Ustawiania konkursów Funduszu Sprawiedliwości.
O szczegółach pisze OKO press, oto pracownicy fundacji, którzy otrzymywali wielomilionowe dotacje, mieli w zamian dzielić się pieniędzmi z Mateckim. Świadkowie mieli zeznać, że przekazywali mu koperty z pieniędzmi, co żartobliwie nazywali podatkiem darkowym. Ponadto Matecki miał z publicznych pieniędzy stworzyć lokalne portale promujące polityków Solidarnej Polski i zostać fikcyjnie zatrudnionym w lasach państwowych.
Po pierwsze, facet ustawiał konkursy, żeby czerpać z tego indywidualne korzyści majątkowe, a po drugie był zatrudniony na fikcyjnej umowie, żeby dostawać wynagrodzenie.
Sam poseł Matecki mówi, że sprawa jest polityczna, a zarzuty są absurdalne i nieprawdziwe. Nic złego nie zrobiłem, pisze w internecie. Prokuratura twierdzi co innego.
Brak jest jakiegokolwiek dowodu na to, żeby świadczył tą pracę.
trzydzieści jeden miesięcy to było za mało czasu, by choć raz zalogować się do systemu elektronicznego obiegu dokumentów.
Trzech byłych dyrektorów Lasów Państwowych, którzy zatrudniali Mateckiego, zostało wczoraj zatrzymanych. Dziś usłyszeli zarzuty.
Podejrzani nie przyznali się do przedstawionych im zarzutów oraz złożyli wyjaśnienia.
Będzie pan za niego ręczył?
Tak, oczywiście, że będę głosował przeciwko odebraniu immunitetu i to będę robił.
Ja pierdolę.
Poseł Matecki obiecuje, że nie wyjedzie z kraju, ale śledczy wolą tu dmuchać na zimne. Marcin Romanowski też tak mówił, a jednak uciekł na Węgry i tam ukrywa się od grudnia. Łącznie w sprawie Funduszu Sprawiedliwości zarzuty usłyszało ponad dwadzieścia osób, w tym politycy PiSu Romanowski czy Woś.
No zawsze wspólnym mianownikiem jest Ziobro.
To jako żywo pokazuje, że tu chodzi o politykę.
Sam Ziobro nieraz pojawia się w sprawie Funduszu Sprawiedliwości, choć sam zapewniał, że żadnych decyzji nie podejmował, to świadkowie twierdzą inaczej.
Minister Ziobro sam prowadził rozmowy z podmiotami, które miały zwyciężyć w przyszłych konkursach.
Jedno z takich spotkań miało się odbyć na werandzie domu Ziobry. Uczestnicy mieli zapewnić o zachowaniu dyskrecji, wyłączyć i odłożyć telefony komórkowe.
Te pieniądze gdzieś muszą być na czyichś kontach, może gdzieś w jakichś szufladach, ale te pieniądze państwo polskie powinno odzyskać co do złotówki.
Koalicja piętnastego października powiedziała, że będziemy rozliczali te wszystkie afery i to jest jeden z elementów tych rozliczeń.
Za przestępstwa, o które prokuratura chce oskarżyć Mateckiego, grozi do ośmiu lat więzienia. Michał Tracz, Fakty.
Dożywocie.